I witam serdecznie w mojej pracowni i chciałem zaprezentować dzisiaj obrazy, wiadomo, moje abstrakcje o wymiarach 40 na 40, które nadal są. Także w 2021 też będą do nabycia, albo jako gratis, albo indywidualnie. Zaczynam od szarości. Obrazy są zawerniksowane, także to światło w pracowni trochę może odbijać, no ale to na to już nie mam wpływu. Na dworze jest tak duże, może nie, słońce też jest, ale blask od śniegu, bo śnieg w Łodzi napadał i też się nie da pokazać. Nawet to w innym miejscu teraz pokazuję. Okna pozasłaniałem, włączyłem światła. Tu jeszcze jeden szary. Mam tutaj takie zawieszki, także ja wiem, jak ten obraz pokazać góra-dół, ale tak jak wcześniej już mówiłem, kiedyś podpisywałem obraz tutaj. Ten mój podpis to taki jeszcze nieudany bardzo, ale postanowiłem, że będę podpisywał z tyłu, dlatego że obraz można i tak powiesić, ale to też w abstrakcji interpretacja dowolna. No co innego jest, gdy obraz coś już przedstawia konkretnego. A jak tutaj brzeg morski, morza, tu jak mówię, z tyłu podpisany, ale równie mógł być dobrze tu na dole podpisany, ze względu na to, że <laughs> odwrotnie się jego nie powiesi. Tu też taka nasza ziemia, dużo tej czerwieni, bo bez przerwy coś się dzieje, bez przerwy jakieś kataklizmy, jakieś bunty, kłótnie, wojny. Nie było chyba dnia bez wojny. W świecie mówię. No i moje takie podwójny obraz, który dawniej też to darówko. Ja ciągle o darówku. Coś tam poprawia, takie realistyczne już prace. No i przechodzimy do tych abstrakcji, do tych moich ukochanych brązów. Tak jak mówiłem, podpisany z tyłu. Można tak. Można tak. To już kwestia wyboru.
Nie zbliżam specjalnie, bo wtedy, o, widzicie, cień się robi. Niektóre obrazy ma nawet tło z tyłu pomalowane. I zawsze jak jest podpisany, to wiem, jak go pokazać. Tym bardziej, że tutaj jest zawieszka już gotowa, taka wycięta. No, sam się promuję, często pokazuję, ale jakie będą tego efekty, czas wszystko pokaże. To też taki nietypowy, tak jakby ramka w ramce. No ten wamik jednak bardzo odbija. Jakby już za szkłem były. 40 na 40 cały czas. Ten brąz z tyłu, to i tu brąz. Taki złoty. I bardzo gruba faktura, zobaczcie. To strasznie grubo, tego to zbliż, zobaczcie. Taką, jaką lubię. Następny z tyłu i też takie brzozy. Faktura gruba. Nie ma tu specjalnie zielonego. Nie ma takich tych jasnych kolorów. O i tu z wieszaczkiem. Gotowy. No ten to jeden jest taki głębia jest ciemny. Takie zakamarki. No nie mogę zbliżyć. No zbliżę trochę, ale gorzej jest jak zbliżam, widzę. To na podglądzie. Tu też ten taki więcej radosny. No i z serii tych 40 na 40 ostatni. Także jak mówiłem, obrazy są dostępne. Także zapraszam serdecznie i pozdrawiam wszystkich na YouTubie, Facebooku i w grupie Moje Abstrakcje. Dziękuję, bądźcie zdrowi.